Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować nadziewane rurki cannelloni. Zapraszam do oglądania. Do ich przygotowania potrzebne będą 250 g makaronu cannelloni, to są takie grube rurki, 200 g grzybów shitake, 200 g pieczarek, ja mam akurat pieczarki brązowe, dwie cebule, 1/4 szklanki oleju, łyżeczka soli i łyżeczka pieprzu, 250 g świeżego lub mrożonego szpinaku oraz 100 g żółtego sera, najlepszy będzie Grana Padano. Rozpoczynamy od pokrojenia grzybów. Grzyby odkładamy na chwilę na bok. Cebulę obieramy i kroimy w kostkę. Pokrojoną cebulę podsmażamy na oleju. Cebulę odkładamy na chwilę na bok, bierzemy patelnię, wlewamy olej, stawiamy na średnim ogniu i podgrzewamy. Na gorący olej wrzucamy cebulę i podsmażamy na małym ogniu około 5 minut. Do zeszklonej cebulki dodajemy grzyby i podsmażamy kolejne 5 minut. Dodajemy szpinak. Podsmażamy około 10 minut do odparowania wody. W międzyczasie dodajemy sól i pieprz i mieszamy. Po odparowaniu wody grzyby ze szpinakiem odkładamy na bok i studzimy. Kiedy farsz trochę przestygł, ścieramy do niego na dużych oczkach żółty ser. Mieszamy. Do dużej patelni dajemy 4 łyżki masła. Patelnię stawiamy na małym ogniu. Podgrzewamy do momentu rozpuszczenia się masła. Do roztopionego masła dajemy 4 łyżki mąki. Mieszamy.
Wlewamy 3 szklanki mleka i cały czas mieszamy. Dodajemy łyżeczkę soli, łyżeczkę białego pieprzu. Możecie dodać również pół łyżeczki gałki muszkatołowej. Podgrzewamy przez kilka minut do momentu zgęstnienia sosu. Kiedy sos zgęstniał, odkładamy go na chwilę na bok. Przygotowujemy makaron oraz nadzienie. Bierzemy naczynie żaroodporne, na dno którego wlewamy jedną szklankę sosu beszamel. Rurki nadziewamy nadzieniem grzybowo-szpinakowym i układamy na dnie naczynia żaroodpornego. Tak przygotowane rurki polewamy sosem beszamelowym. Tak przygotowany makaron cannelloni nakrywamy folią aluminiową i wkładamy do piekarnika na 35 minut. Piekarnik nagrzany do temperatury 180 stopni, grzanie góra-dół bez termoobiegu. 10 minut przed końcem pieczenia ściągamy folię. Makaron gotowy, pozostawiamy go do ostygnięcia.